Witam serdecznie. Zapraszam na odcinek Dynastia. Jak zmienili się aktorzy po czterdziestu pięciu latach.
Linda Evans, urodzona w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego w Hartford w Connecticut, jako jedyne dziecko profesjonalnych tancerzy Albi i Arlene Evanstedów. Jej rodzina ze strony ojca miała pochodzenie norweskie, a ze strony matki angielskie, niemieckie, polskie, irlandzkie, szkockie i walijskie. Kiedy miała sześć miesięcy, rodzina przeprowadziła się do północnego Hollywood, gdzie ukończyła szkołę średnią. Jej szkolny kolega zachęcił ją do wzięcia udziału w castingu do reklamy Canada Dry T V, który wygrała. Po dwóch kolejnych spotach reklamowych rozpoczęła karierę aktorską. Aktorską satysfakcję przyniosła jej rola Krystle Carrington, żony potężnego magnata naftowego w operze mydlanej A B C Dynastia. Za tę postać została uhonorowana Nagrodą Złotego Globu i People's Choice Award w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym oraz zdobyła nominację do Nagrody Emmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. W maju dwa tysiące czternastego roku Linda Evans została aresztowana za jazdę pod wpływem alkoholu. John Forsythe, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset osiemnastego w Penns Grove. Jego popularność obejmowała trzy dekady. Jako ojciec Playboy Bentley Greg w sitcomie N B C Ojciec Kawaler, jako tajemniczy milioner Charles Townsend w popularnym serialu kryminalnym A B C Aniołki Charliego oraz jako bezwzględny i umiłowany patriarcha Blake Carrington w popularnej operze mydlanej Dynastia. Jego ojciec urodził się w Nowym Jorku w rodzinie o polskich korzeniach. Jego matka również miała polskie korzenie, więc w sumie można powiedzieć, że mieliśmy solidnego przedstawiciela w świecie dynastii. Wychowywał się w nowojorskim Brooklynie. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego otrzymał własną gwiazdę w Alei Gwiazd w Los Angeles, znajdującą się przy Hollywood Boulevard. Był jedynym aktorem, który wystąpił we wszystkich odcinkach Dynastii. jedenastego października dwa tysiące szóstego zdiagnozowano u niego raka jelita grubego. Zmarł w Santa Ynez w stanie Kalifornia pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego wskutek komplikacji po zapaleniu płuc. Gordon Thompson, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Ottawie, odtwórca roli Adama Carringtona w operze mydlanej Dynastia, za którą w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym był nominowany do Złotego Globu dla najlepszego aktora drugoplanowego w serialu, miniserialu lub filmie telewizyjnym i trzykrotnie zdobył nominację do nagrody tygodnika Soap Opera Digest jako wybitny czarny charakter w serialu najwyższego czasu antenowego.
Od października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego właśnie odtwarzał rolę Adama Carringtona, pierworodnego syna bogatego nafciarza Blake'a i Alexis, zdolnego do nieprawych czynów w operze mydlanej Dynastia i w trzech odcinkach spin-offu Dynastia Colbych. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa był żonaty z Maureen Fitzgerald. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego aktor ujawnił, że jest homoseksualistą. Joan Collins, urodzona w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego w Londynie, angielska aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna, producentka, przedsiębiorca i modelka, laureatka Nagrody Złotego Globu i autorka bestsellerów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym odznaczona Orderem Imperium Brytyjskiego czwartej klasy, a w dwa tysiące piętnastym królowa brytyjska Elżbieta druga uhonorowała ją tymże orderem drugiej klasy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim otrzymała własną gwiazdę w Alei Gwiazd w Los Angeles, znajdującą się przy Hollywood Boulevard. Urodziła się w prywatnej klinice w Bayswater City w Westminster, dzielnicy centralnego Londynu. Była najstarszym z trojga dzieci brytyjskiej Anglikanki Elsy Collins, nauczycielki tańca i hostessy nocnego klubu oraz urodzonego w południowej Afryce Josepha Williama Collinsa, impresario i agenta teatralnego. Zyskała wizerunek seks bomby, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym została uznana za najseksowniejszą kobietę świata w ankiecie przeprowadzonej wśród Anglików. Po występie w roli Kleopatry w jednym z odcinków serialu telewizyjnego Fantasy Island otrzymała od Aarona Spellinga, producenta serialu, propozycję zagrania podstępnej i przebiegłej Alexis Carrington w operze mydlanej Dynastia. Rola ta przyniosła jej największe uznanie widzów i międzynarodową popularność.
Joan Collins obecnie to już dziewięćdziesięciodwuletnia kobieta. Od emisji serialu Dynastia minęło już ponad czterdzieści pięć lat. Wybitna aktorka nie występuje już w serialach czy filmach, ale nadal można ją spotkać na imprezach branżowych.
John James, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w Minneapolis, nominowany do Nagrody Złotego Globu dla najlepszego aktora drugoplanowego w serialu, miniserialu lub filmie telewizyjnym za rolę Jeffa Colby'ego w operze mydlanej Dynastia. Urodził się i dorastał w Minneapolis w stanie Minnesota jako jeden z dwóch synów radiowego disc jockeya Herba Oscara i montażystki wytwórni filmowej. W dzieciństwie nie miał żadnych ambicji i planów zawodowych. Wolał obserwować przez lornetkę ptaki.
W dramacie biograficznym Roberta Davi Mój syn łowca wcielił się w prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe'ego Bidena. Nagrał dwa single This Time z niemiecką piosenkarką Heidi Brühl i Painted Dreams. Wystąpił gościnnie w serialach A B C Statek Miłości, Dotyk Anioła oraz w operach mydlanych. Michael Nader, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Saint Louis. Występował w roli Watsona Dexta Dextera w operze mydlanej Dynastia. Urodził się w stanie Missouri w rodzinie pochodzenia libańskiego, jako syn Minette i Johna Weldona. Miał siostrę Stephanie, był bratankiem aktora George'a Nadera. Jego rodzice rozstali się kilka miesięcy po jego urodzeniu. Kiedy miał cztery lata, rodzina przeprowadziła się do Beverly Hills, gdzie uczęszczał do Vista Grammar School. W wieku sześciu lat został potrącony przez pijanego kierowcę, co pozostawiło mu widoczną bliznę na twarzy. Był surferem na plaży w Malibu, dorabiał także jako model. Występował w teatrze regionalnym na Hawajach. W połowie lat sześćdziesiątych rozpoczął swoją karierę ekranową od udziału w filmach, których akcja miała miejsce na plaży u boku Frankiego Avalona i Annette Funicello. Zmarł dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w wieku siedemdziesięciu sześciu lat w swoim domu, dziesięć dni po zdiagnozowaniu nieuleczalnej postaci raka. Jack Coleman, odtwórca roli Stevena Carringtona w operze mydlanej Dynastia i jako Noah Bennett w serialu Herosi. Urodził się w stanie Pensylwania jako najmłodszy z siedmiorga dzieci Agnes i Johna Colemana. Jest wnukiem w szóstym pokoleniu amerykańskiego wynalazcy Benjamina Franklina. Uczęszczał do Solebury School. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ukończył studia na Wydziale Dramatu Uniwersytetu Duke'a. Uczęszczał do National Theatre Institute. Po raz pierwszy pojawił się na srebrnym ekranie w operze mydlanej N B C Dni naszego życia jako Jake Kociszek. W serialu science fiction N B C Herosi wcielił się w postać Noah Bennetta, przybranego ojca Claire, pracującego dla Primage Paper Company, będącej przykrywką dla ogólnoświatowej organizacji, która poszukuje i bada ludzi z nadnaturalnymi zdolnościami. Heather Locklear, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego w Los Angeles. Była sześciokrotnie nominowana do Złotego Globu. Została uhonorowana dwiema statuetkami Bravo dla najlepszej gwiazdy telewizyjnej, przyznawany przez niemiecki dwutygodnik dla młodzieży. Przyszła na świat w Los Angeles w Kalifornii w zamożnej rodzinie biznesmenów angielskiego, szkockiego i niemieckiego pochodzenia. Jej ojciec William był dziekanem szkoły inżynierskiej przy Uniwersytecie Kalifornijskim, a matka Diane pełniła funkcję asystenta administracyjnego koncernu Disneya. Dorastała w doskonałych warunkach razem z trzema starszymi siostrami. Po tym jak została odrzucona ze swojego szkolnego zespołu cheerleaderek, dołączyła do klubu teatralnego i odkryła, że aktorstwo jest jej prawdziwą pasją. Po ukończeniu Newbury Park High School podjęła studia psychologiczne na Uniwersytecie Kalifornijskim. Po studiach pracowała jako modelka w reklamach.
Pamela Sue Martin, urodzona w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego w Westport, amerykańska aktorka i modelka. Występowała w roli Fallon Carrington w operze Dynastia. Urodziła się w stanie Connecticut jako córka Margaret i Thomasa, muzyka jazzowego grającego na bębnach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ukończyła Staples High School w Westport. W siedemdziesiątym czwartym, kiedy miała dwadzieścia jeden lat, jej rodzice rozwiedli się. Studiowała sztukę. Miała tam rozpocząć naukę nauk ścisłych, ale nie była w stanie. Zdobyła międzynarodową sławę jako Fallon Carrington, córka Blake'a i Alexis oraz żona Jeffa. Jednak niebawem jej rolę objęła Emma Samms. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym otrzymała niemiecką nagrodę Bambi. szesnastego lutego osiemdziesiątego piątego była gospodarzem Saturday Night Live. Sporadycznie występowała na ekranie, między innymi w sitcomie C B S Różowe lata siedemdziesiąte. Catherine Oxenberg, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego w Nowym Jorku, amerykańska aktorka telewizyjna i filmowa. Urodziła się jako najstarsze dziecko Howarda, producenta sukien, multimilionera z Chicago i Elżbiety, księżniczki serbskiej, wnuczki greckiej księżniczki Olgi. Podczas studiów dzięki nieprzeciętnej urodzie rozpoczęła karierę modelki. Jej twarz zdobiła okładki takich magazynów jak Vogue, Cosmopolitan, Glamour i Interview. Początkiem międzynarodowej kariery na małym ekranie była rola w operze mydlanej A B C Dynastia, w której wcieliła się w postać Amandy Bedford Carrington, młodszej córki Alexis Colby i przedstawiciela korporacji naftowej w Colorado, kobiety ciekawej świata i ludzi, różniącej się od nich nieco bardziej romantycznym podejściem do życia. Za tę rolę odebrała nagrodę Soap Opera Digest w dwóch kategoriach: dla wyróżniającej się aktorki drugoplanowej w serialu i wyróżniającej się nowej aktorki w serialu. Al Corley, urodzony w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w Wichicie. Amerykański piosenkarz, producent filmowy, aktor i reżyser. Pierwszy odtwórca roli Stevena Carringtona w operze mydlanej A B C Dynastia. Serial opuścił pod koniec drugiego sezonu, po tym jak publicznie narzekał w wywiadzie, że Steven nie ma zabawy, nie śmieje się, nie ma humoru, a także chęci robienia innych rzeczy. Jego postać przejął Jack Coleman. Zmiana wyglądu została przypisana chirurgii plastycznej po eksplozji platformy wiertniczej. Aktor podczas studiów na University of Missouri był zapalonym koszykarzem, występował w teatrze studenckim, zanim po trzech latach wyjechał do Europy. Po powrocie do Stanów zapisał się do Actors Studio, gdzie uczył się aktorstwa u Lee Strasberga. W osiemdziesiątym czwartym nagrał płytę Circuit Pop Square Rooms, której producentem muzycznym był Harold Faltermeyer.